Masz dla mnie ostatnie wskazówki?
Gdybyś zleciał z dechy, to nie upadaj na puściochę, tylko na pupę.
Dzięki. Hej! <laughs> Całkiem nieźle mi... Nic mi nie jest! Brawo, Scooby! Capnąłeś San Franpsyhola! Rudy Banies? No ale dlaczego taka wielka fanka Ryana miałaby go wykurzyć z turnieju?
To właśnie ją zdradziło. Upiorny San Franpsychol nigdy nie ścigał Ryana, tylko innych zawodników.
Daję wam najwyższą notę, dzieciaki. Przyznaję się, jasne? Zrobiłam to, bo zabronili mi startować w turnieju. Nie skrzywdziłabym Ryana. To mój idol.
Więc to jurorka? Ha, straszny obciach.
Zostałam sędzią, żeby mieć choć taką frajdę, bo dziewczynom nie dają jeździć.
Co? Przecież jeżdżą! Amanda, Zoe. Zoe dała wczoraj czadu.
Tak? To powiedz, czemu mnie odrzucili. A, chwila, ja dam radę. A! Poważnie, jestem dobra.
Chyba musisz jeszcze trochę poćwiczyć.
Jakieś 10 do 20 lat.